Dzień dobry. Kraków Podgórze tym razem. Wedle prognozy P K P ma tutaj przyjechać e, na peron sąsiedni e, pociąg Polregio Bolek i Lolek z Bielska Białej do Krakowa Płaszowa. E, właśnie czekam na niego. Nie wiem, czy jest opóźniony, czy, czy nie. W każdym razie na ten peron, na który teraz pokazuję, na ten powinien wjechać ten pociąg. Tutaj powiedziałbym, że ten ruch nie jest jakiś yy, spory, ale to wszystko się zmieni, jak uruchomią wreszcie całą tą kolej, szybką kolej aglomera-, aglomeracyjną. Ale to jeszcze jest pieśń przyszłości. Jeszcze trzeba na to trochę poczekać. Tutaj na sąsiedniej ulicy, byłej telewizyjnej, właśnie ruch jak w Ulęgałkach. Także nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale będę starał się blisko mikrofonu mówić. I zobaczymy, co tam przyjedzie. Z reguły na tej, na, w tej relacji pod tytułem Bolek i Lolek, Bielsko-Biała Główna, Kraków Płaszów kursują kible rozlatujące się, dodajmy. <clears throat> I teraz jest pytanie, czy przyjedzie o czasie, czy ma, jak to się mówi, poślizg. Daję mu czas do piętnastu minut, a potem muszę tu zważać również na okolice drugiej strony peronu, bo może coś ciekawego się pojawi. O, o wilku mowa. E N pięćdziesiąt siedem dwanaście osiemdziesiąt dwa.
A jedyne, co tu można podziwiać, to yy, bo krajobraz tu nie jest zachęcający, bo z jednej strony, zobaczcie, tutaj jest elektrociepłownia w Łęgu, kominy i cała ta infrastruktura, a z drugiej strony, no, to jest może nieścisłe centrum miasta, no to już jest lepiej z tej strony. Tu jeszcze mamy kładkę nad tą stacją, która łączy właśnie Kazimierz z Podgórzem. To będzie bardzo krótki materiał z tej stacji. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów albo tych, które już nakręciłem, a jeszcze nie oglądaliście. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów i oglądających. Jeśli materiały Wam się podobają, proszę o komentarz, lajka albo najlepiej subskrypcję, jeśli Wam się to podoba. Na razie dziękuję za uwagę i pozdrawiam do następnego razu. Hej!